Eluwa ludzie! To mój pierwszy odcinek na tym kanale. No znaczy, no nie wiem, czy pamiętacie tamten mój stary kanał, bo kiedyś też miałam. I ogólnie gramy w Super Mansion Tycoon 3. Ja już to trochę grałam. No ale postanowiłam nagrać odcinek.
Okej, jeszcze ja, Happy Piesek.
No tak, Happy Piesek.
I też, jak widzi ktoś z moich widzów, zapraszam naprawdę. Lena będzie bardzo zadowolona, jeżeli nawet zbijemy te 100 subskrypcji. Lena na pewno zrobi jakiś chyba event wtedy.
Może zrobię live'a.
Tak. I zapraszam na Leny w ogóle kanał. I ja teraz robię live'a, spokojnie.
No, może
I teraz wy widzicie ten film niedługo.
Który?
No ten, który nagrywasz teraz. Wy możecie zobaczyć za ileś minut, ale teraz będzie mój live.
No znaczy nie. Po prostu jest teraz, tylko to się wrzuca kilka minut. No wiecie, o co chodzi.
Tak, tylko ja będę na telefonie, oczywiście. I ja też jestem taki, jak powiem, też mam powrót.
Ja ogólnie. No tak, bo długo nie nagrywałeś, tak? Czy co?
I teraz ja
No.
będę robić live'a, tylko,
No będzie.
a nie, ale to nie to.
Co nie to?
Ja muszę znaleźć jakiś program, tylko bezpłatny, wiecie?
No trzeba.
Jest.
Bezpłatny, a nie płatny. No Tinusy, co to jest? O, my zbieramy ogólnie, słuchajcie, na basen 5600. No, sporo nawet. Nie wiem, możecie, proszę was bardzo zasubskrybować. No i no tyle.
No. Lena <laughs> chyba jest przestraszona, no bo taki głos ma.
Nie.
No nie, ale taka jakby na początku jaki był głos.
Nie, zawsze taki.
Ale tak, no, ale.
No Jezu, ja latam.
I teraz tak, jeżeli jesteś w ogóle, jeżeli jesteś zaciekawany Robloxem i spotkałeś się na ten film, to dołącz w ogóle.
O, już nie.
No Lena będzie bardzo szczęśliwa, jeżeli będzie zdobyje jedną albo obserwację, co?
Subskrypcja, tak?
No.
No. No, bardzo was proszę. Ogólnie nowe ciuchy dodali do Robloxa. To jest bardzo fajne. I są za darmo. No i polecam wam tą grę, bo jest fajowa.
No tak, i w ogóle też jeżeli na szybko weszłeś, to jeżeli robisz Robloxa, to Lena to gra ze mną.
No.
No i zbieramy na ten basen, ale on jest mega drogi. A ty w co grasz?
Co?
Ty nagrywasz live'a już? A kiedy?
Siódma.
Aha, no dobra.
Ja cały u mnie będzie live.
Szkoda, że tu jest za Robuxy, bo bym sobie chętnie to wzięła.
Teraz ja robię live'a.
Okej. Wow, już 2300.
Poczekaj, nie mogę live'a robić. Ale jak to się robi live'a?
Nie wiem, trudno. Nie będzie najwyżej.
Mhm.
Trudno.
A może... Czekaj, muszę przetłumaczyć to.
Co?
No bo mam tutaj jakąś wiadomość.
A jaka? A dobra. No, polecam wam tą grę. I w ogóle...
Nie, ja za 23... Jutro będę miał live'a.
Pepe.
Jutro wkleję link Leny kanału oczywiście. No bo dzisiaj nie uda się.
Na live'ie. W ogóle Zosia dołączyła. Nie wiem jeszcze nawet po co.
I o 13 zobaczycie się. Będzie live, no bo do Leny chyba będę.
A zrobisz link do gry później?
Co?
Zrobisz link do gry? To...
Ale nie ma live'u.
Ale jak będzie live?
Mhm.
Zrobisz link do gry?
Tak dam. I dam też.
Jakiś.
Będzie podpięty na czacie Leny kanał, a tak to ja będę cały czas będę spamować link do gry. Kiedy...
Będziesz robił ciągle?
Tak.
Ciągle? Nawet jak już będzie full?
No dobra.
Dobra, okej, czyli co?
Lena, a zrobisz jutro, może przez Messengera o 10, będę musiał na komputerze wtedy to robić.
No. I słuchajcie, jak będę miała 100 subskrypcji albo 150, albo przynajmniej 75.
No nie będzie lepiej u mnie, no bo jak ja będę na komputerze ci wklejać te? To może u mnie przyjdziesz robić live'a.
No tak, no tak.
Tak.
No i ten. No już nie pamiętam co. Jak będę miała 75 subskrypcji albo 100, to zrobimy live'a, bo już będzie was więcej, widzowie. No i nagramy różne gierki.
Mi się wydaje, że tak jest, że moi widzowie, że wbiją na Lenę kanał, żeby jej albo poprawić ten humor chyba.
No. O, <laughs> dołączyłeś.
No. Mi się...
Jakaś dziewczyna w ogóle tutaj przed odcinkiem mi tu weszła i nie mogła wyjechać.
Słyszycie, jak ja jem, to przepraszam. Ale żrem chipsy i co?
No.
O nie! Zaraz mama mnie na mnie nakrzyczy źle.
XD. Trudno. Ja niedługo basen kupimy, ludzie. Mam w ogóle balonowy słodź, który mega dobrze bije, a jest tylko z balonów. O, widzę cię. Jesteś naprzeciwko mnie. Siema.
Siema, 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 siemano, kolano. Wow, no już niedługo basen. Wow.
Jutro może u Leny będzie już 20 subskrypcji.
No, albo może przynajmniej 5.
Lena, nie, ciężko. Dlaczegoś 20 albo 10 osób z mojej rodziny nie subskrybuje.
Co?
<laughs> No bo ja tak się zapłakałam. Pamiętasz, kiedy walczyliśmy?
Tak.
No to wtedy moja mama wszystkim podlinkowała mojej rodzinie.
Co, serio?
Mhm.
O lol.
Dzięki temu ja zdobyłem te 16, pamiętasz?
No pamiętam.
Jak się kłóciliśmy, o nie!
No ale trudno, to było już mega dawno, a zresztą mam nowy kanał.
A teraz no to w ogóle nie jest nawet ważne, kto ma więcej, tylko żeby była dobra zabawa.
No, no.
Wtedy my byliśmy jeszcze głupimi.
Czemu?
Chyba. No bo walczyliśmy o subskrypcję.
<laughs> No w sumie, może i rad.
<laughs> To była jakaś wojna, nie współpraca.
Idę na imprezkę.
I teraz może będziemy mieli współpracę i wiecie.
No, inne. No, no, a zasubskrybujesz mój kanał?
Tak.
Okej. A może, ale od kogo mam tą jedną subskrypcję, jak nawet jeszcze nie miałam tego kanału Tosia Mosia? Mam basen! Ej, sporej, takie jacuzzi duże. Trampolina za 4, jeju, czemu to jest wszystko takie drogie? A ty, które masz piętro? Zerowe?
Ja mam zerowe, ja mam wszystko zerowe.
A, ty nigdy w to nie grałeś.
Jestem obok siebie.
Ja dopiero, no naprzeciwko, ja dopiero w to zaczęłam grać, a już jestem nawet dobra. Nie wiem o co chodzi. Czemu tu jest floor, furniture and window.
To w ogóle Lena może nazwać ten, no, może Lena w ogóle nazwać ten filmik, że gram symulator XD.
Wow. To nie jest.
Tycoon, nie symulator.
No bo to jest tycoon.
I jutro, jak może Lena przyjdzie do mnie, no bo na tym komputerze będę musiał wszystko to Lenie ogarnąć oczywiście.
Ale co ogarnąć?
Live'a, te linki wszystkie, no bo na telefonie nie umiem, wiesz.
A. No dobra, dobra, to zrobisz, to zrobimy u ciebie.
To o 13 jutro, okej? Do mnie, spoko?
No dobra, to o 13 jutro może będzie live albo o 14, albo w pół do 14.
No bo ja będę miał live'a. Lena będzie chyba może, Lena będzie może też, tylko będę musiała, będziemy, Lena, będziemy musieli jakoś to ogarnąć później, ale to trudno, Lena będzie robiła odcinek chyba.
No, najwyżej odcinek zrobię. Nic nie stanie.
Ale i tak będziecie na moim live'u dołączać Happy Piesek i po prostu będziecie widzieć.
No, Happy Piesek. Też polecam ten kanał.
Będzie na telefonie.
Ty masz bardzo dużo live'ów.
Niestety będzie na telefonie, no bo coś mam bardzo na komputerze straszne lagi i czasem.
Wow, jak dużo hajsa mi się spełniło. Dobra, lecę budować na górę. A tutaj.
Nie.
I dlaczegoś będziemy dawać w live'ach linki do gry. Też.
No tak, i będziecie mogli dołączać.
Żeby ktoś nie poszedł do mamy i powiedział, że nie dałem linku do gry. I Lena!
I będzie XD.
Lena! I może do Leny, jak Lena będzie miała live kiedyś, to ja Lenie pomoże tip donatom.
No.
Pieniądze zarabianie, wiesz?
No.
Donaty będziecie mogli dawać, no bo ja już mogę dostać donaty.
A dostałeś kiedyś?
Nie, nigdy.
No, kiedyś na pewno dostaniesz.
Ale nie, to musiałabym na komputerze nagrywać. No to jutro zobaczymy, ja będę nagrywać na telefonie i na komputerze, czyli zrobię tak, że najpierw na Among Us zagramy, na komputerze ja będę nagrywać, no bo Among Us nie mam lagów, na wiesz jak nagrywam.
No.
A już Roblox już będę robić jako na telefonie live'a. I za 24 godziny...
Okej. Czyli o 28 jutro będziesz mógł live'a zrobić. Tak mi się wydaje. No, jakoś tak.
To o 14 będę mógł robić live'a.
No, chyba tak.
No to tak z Leną jeszcze o 13 zrobimy, zagramy po prostu zwyczajnie.
No, bez już odcinka ani live'a.
Jeszcze Lenie pomogę robić tych live'ów i tak dalej.
No.
I później...
No wow, dużo hajsa mam.
No.
A ty ile masz?
52.
Tylko?
Jeżeli zacząłem dopiero, he.
<laughs> No wiem. A ile kosztuje? O, ja już mogę balkon.
Ej, dlaczego ja byłem kozą? No bo zrobiłem hehe.
Co?
XD.
Co?
Byłem kozą.
Ty czym?
No, kozą, no bo zrobiłem hehe.
A, no tak.
Ja koza. Ja jestem kozą.
A ile ci kup upgrade i będziesz dużo dostawał. A ja mam jakieś głupie lagi, już mi przeszły.
Mam tutaj chyba.
Siemano, kolano, sorry.
Ej, nie wal mnie!
Sorry, że cię zabijano. Siemano, kolano, sorry, że cię zabijano. <laughs> XDD. Nie da się. No nie, weź otwórz, już się nie zabiję.
Ała! No dobrze, proszę.
O, zginął.
Ale tak zabijesz.
I tak zginął. I tak zginąłeś. XD. O, ile jej kosztuje? O Jezu. A, to się tepa do VIPa. Dobra, tepam się do domu. Do domu. No kurde, do domu. Uuu, jak dużo hajsa mi tu przybywa.
Ja tu już mam 141 hajsa.
Jeszcze upgrade. Ile?
141.
No, już trochę lepiej.
Mam swój dom, mam nareszcie sobie pokój.
Tam będzie kibel.
A nie!
<laughs> Na górze będzie dopiero pokój.
Dlaczegoś niestety nie będzie takich... Może kiedyś mi ulepszą komputer nareszcie.
Ale czemu?
No bo nie mogę, kiedy nagrywam, no bo mam 6-letni komputer XD.
Co?
Ha?
Od kiedy? Od miliardów lat pewnie. Ja idę na górę.
Nie wiedziałem, że mam taki stary komputer.
Kurde, no ja mam jakieś lagi. Oj, sorry ludzie, oj sorry. A wiesz, że już 12 minut nagrywamy?
Aha.
<laughs> Lol. Dobra. Idę na górę.
Może zrobimy 40-minutowy film.
Ale nie wiem, czy będziecie to oglądać, widzowie.
Nie, będzie lepiej, no bo na jutro możecie sobie zostawić i na dzisiaj.
Ej, no w sumie. Taki odcinek dwuczęściowy jakby.
No.
I tu telewizor.
No tak, no że od na gdzieś tak 30 minut zrobimy, koniec będzie. Gdzieś tak około. A później jutro zrobimy większą część, wiesz, część następną na 20 minut.
No, w sumie może.
I będzie też live, jak wiecie.
O kurde, tu mnie stać.
I też moje słuchawki muszę podładować i tego nie mogę robić live'a.
Ej, ja mam siłownię. Skąd mam siłownię?
No.
Ej, lol. Wow, ile tu rzeczy mogę kupić. Ale drzewa kosztują aż miliard hajsa. Nie no, żarcik. Bye, Garage Wars. Dobra, idę wziąć hajsiwko. Wow, tysiak. Wow, 50. Okej. Ja już 150, no Bóg, co to mnie ciągle, o Jezu.
My będziemy próbować jeszcze więcej gadać, no bo leciutko my gadamy.
No może i tak.
Ja lubię gadać, ale nie wiem dlaczego, ale na filmach to ja nie gadam XD mało razu.
Ja też nie.
A ja lubię gadać tak sam do siebie XD.
O kurde. Interior. No ja też zawsze do siebie gadam.
No.
Nie? Ja zawsze prawie.
Ale dlaczegoś ja teraz buduję tutaj.
No a myślisz, że ja nie?
No tak, Lena też i my będziemy więcej bardziej, wiecie, ale no. Co zrobić? Ja tu jestem obok Leny.
A później dawaj odcinek z Map City. <laughs> Nie no, z Brookhaven dawaj.
O nie, nie. Nie wiem.
Chowanego dawaj Brookhaven.
A nie byłoby lepiej może takie zwierz?
Simulator?
No. No, <coughs> przepraszam.
O, ja mam lagi jak skaczę. Uuu. Sorry, że takie lagi.
No masz lagi, widzę.
Ej no, ej widać.
No skaczę, tak zacina się ciebie.
No, czasami tak. To z czego odcinek później zrobimy?
Dlaczegoś,
Albo jutro?
może zrobimy, zagram może jakiś jutro simulator.
No dobra.
Ale jeszcze jutro może...
Ale nie wiemy, co jeszcze tak do zrobienia mamy, ale ja spróbuję zrobić sobie miniaturkę.
A jak się robi?
Na telefonie nie wiem, ja też nie wiem, ale zobaczymy później.
A na kompie?
Na komputerze to ja mam.
Ale jak się robi?
Na komputerze to jest łatwo, zobacz. O, widzisz? Już jest raz zrobiłem, zobacz. Widzisz? Zobacz, zobacz, wezmę to. O, widzisz?
Okej.
Ale ja mam, zobacz, zobacz jak ja nagrywam, zobacz jakie mam lagi. Czekaj. Czekaj. O, i wtedy mam 9 FPS-ów, rozumiesz? 15.
A czemu masz takie okienka? Kilka.
No bo to są takie do nagrywania, wiesz, takie, że ja widzę pogląd. I potem ja nie mogę nagrywać na komputerze, no bo nie działa. Ale Among Us to mogę. No bo taki jeden BlueStacks, ten program w ogóle nie daje lagów, kiedy nagrywa się.
Na kompie? O, to fajnie.
To nawet jeżeli masz 50-letni komputer i możesz nagrywać, to możesz nagrywać. Bez lagów, XD.
<laughs> Mam bardzo dobry pomysł, ale jeszcze nie teraz. Później to zrobię. Wow, bo już mogę do drugiej piętro kupić.
Aha, a okna kosztuje 180 zł, strasznie drogo.
Tylko.
O, Lena.
Jezu. Ojej, jakie tanie ty masz tam rzeczy, ty masz fajnie.
Fajnie, bardzo drogie. Lampa 50 zł, rozumiesz ile to jest? To jest mój cały majątek.
50?
No strasznie drogo.
No bardzo tanio.
Jeżeli ja zarabiam 200 monej na 5 godzin.
Co?
XD,
A ile kosztuje double cashu? Jezu, no super upgrade to 50 albo 150, a 10 tysięcy cash? 80 robuxów tylko? Myślałam, że jakieś 150. <laughs> Ale no, trudno.
Ja może gram za coś innego, no bo nie wiem. Muszę znaleźć jakąś faworytową grę. Okej, ja widzę.
Aha, na co wchodzisz?
Nie wiem, co się stało z moją myszką. I teraz
Ogólnie słuchajcie, to nie musi być tylko...
z mojej myszki, z mojej myszki jest tak, że ona jest teraz opóźniona, nie wiem dlaczego.
No.
Po dwa kliki ona tak po prostu zwyczajnie jak ja klikam, to ona nie może włączyć.
I ludzie.
O, widzisz?
I ludzie, to nie jest z jednej gry, to nie jest z jednej gry odcinek w ogóle.
Muszę dwa razy.
Z dwóch.
A ja, może zagramy teraz ten. A zróbmy może długi filmik.
Dobra. Taki jakby live, ale Live.
I teraz... Tak.
Live, ale nie na żywo.
No. No to teraz ja zrobię.
A w co gramy?
Dawaj ten. My teraz może zagramy jakiś symulator. Dawaj.
Nie wiem, może.
O, i Vanessa przyszła jak zwykle.
No, Vanessa przyszła. Cześć, Vanessa.
I komentator przyszedł.
Komenda.
Okej, może zagramy Big Paintball.
Dobra, poczekaj. To ja robię przerwę, dla was to będzie sekunda, no i poczekaj.
Ja tak dawno to nie gra. Jesteśmy.
Dobra, ludzie, już jesteśmy na Big Paintball.
Gdzie i nie, na pewno jak ktoś jest z tego, jak ktoś na pewno zna, gra Roblox i gra tą grę, to na pewno zna.
No bo Big Paintball chcieliśmy.
Jak ktoś jest początkujący, to ja nie wiem. Lena mnie, o Lena widziałem, jak spadłaś, zginęłaś.
No a ty jesteś w mojej drużynie?
Nie.
A ty jesteś niebieski.
Dlaczego tak zawsze, kiedy chcemy być razem, kiedy wiesz, jesteśmy tak, to musimy nie być razem?
No, w przeciwnej.
Nessa dołącza do nas. Nessa, kim Vanessa będzie? Ze mną czy?
Please ze mną. <laughs>
Lena. Gdzie tutaj Lena? Lena była obok, ale uciekła.
Ja chcę być Leną.
No nie wiem, to samo wiesz.
Samo wybieram.
Widziałam Lenę z dala. Ale jeszcze. Ała, Lena!
Ej, zabiłam kogoś. Ej, to ciebie.
Nie!
A to fajnie.
Źle. Nessa, trzymaj broń.
<laughs> A ja mam dwa pistoleciki.
Vanessa gra z nami i dlaczego jak będziemy niestety czasami, pamiętacie, sub to jest najważniejsza rzecz i łapka.
Wiem.
Na kanale Leny.
No, no, no.
Moim też oczywiście, tak?
No, na wszystko.
No.
I proszę też.
Nie!
O Jezu.
Ej, nie mogę strzelić, już chciałam ciebie zabić.
Ja niebieski mam!
Chyba u każdych kanałach to jest najważniejsze.
A ja byłam czerwona. Tylko 200, tylko ciebie raz zabiłam.
Lena, to!
Dawajcie.
Dawaj skill.
Skill?
Tam to you konkretę.
Ja daję no konkret jest lepsze.
Konkret. Dobra, konkret jest dobry.
Lena.
Ale to będzie solo, wiesz o tym.
A mogę ci
Nie, jesteśmy razem, Elena, elo.
O, jesteśmy razem! Eluwa, gdzie, where are you, Dawid?
Ej, co tutaj się robi?
A my jesteśmy lasem, Lena.
Where are you, happy piesek? Where are you, happy piesek?
Lena, jesteśmy lasem?
Jestem, happy piesek jest. Ej, widziałem chłopa z daleka, a tak.
Czekaj.
Jak oni są tacy szybcy?
Nie.
Jak ten chłop jest taki szybki?
A ty laka?
Ej, chłopy ma cheaty! Chłopy ma cheaty, biegnie jak jakaś motorówka.
O, zabiłam kogoś. O, jestem na piątym miejscu.
Ja będę na siódmym chyba, no bo widziałem chłopa, ale.
No nie, jestem na szóstym. Ja typa gonię, on nawet nie wie, że jestem za nim. Jestem na trzecim miejscu, wow, dobra jestem.
Nie, nie ma kości w ogóle.
Jestem na trzecim miejscu, jestem bardzo dobra w tą gierkę.
Jest! Z takiego dala!
Co?
Oh my god, zobacz! Z takiego dala.
Lena mnie nie zabiliście,
Ulo.
Gdzie on ma?
tak?
Nie, daj deploy to. To zielony zawsze dawaj.
Widziało się, muszę znaleźć kogoś z.
Ale fajnie, że jesteśmy razem w drużynie.
Okej, zabiłem.
Jestem na trzecim miejscu, no wow, jestem prosem w tą grę.
O nie, nie gadaj, że to jest Lena.
O nie, jestem na piątym miejscu.
Lena.
Jezu, jestem prosem w tą grę.
No tak.
Co?
No tak.
Wow. Wow, jestem szósta, a ty siódma, a ja piąta. Wszystko się tu zmieni, nie wiem czemu.
Ała, zabili mnie.
O Jezu.
Ten minigun nie jest najlepszy, naprawdę. Myślę, że będzie zawsze był lepszy ode mnie.
Bacona bije chociaż.
Dawid, cześć!
Czekaj. Okej. A to Vanessa, myślę, że to ty byłaś.
Ale nie bij Vanessy. Ale nie bij Vanessy.
No nie, no bo jesteś... O nie, Lena, to ty!
No mnie sobie lub słowo nie
Nie! A bo jesteśmy w innej drużynie.
No a ja myślę, że... A no bo my jesteśmy podobni jak Vanessa.
Ale dawaj, proszę, bądźmy przyjaciółmi. Bądźmy przyjaciółmi.
Czy Dawid?
Nie bijmy się. Please.
Jak? Ale blisko było do zabicia.
Ale please, nie bijmy się.
Nie wiem.
Please, bo jestem prosty.
Spoko.
Ale ja cię mogę zabić, bo jesteś ósma, a ja szósta.
Dawid, człowieczek nie jest Lena.
Wow, jestem szósta. A byłam trzecia. Wow, siema.
Ty.
Siemano, gościu. O Jezu, tam jest typ jakiś.
Ja zabiłem kogoś z daleka.
Buu.
Aj, nie zabiłem.
Nie, Adwin mnie zabił. Adwin.
Aha, ja jestem na siódmym miejscu, bo dawno tą grę nie grałem. Chyba Lena też, ale nie wiem, jak to Lena.
Ale co?
Big Paintball, dawno grałaś?
No mega.
A wy
No ja też dawno.
A później dawaj zagramy w Hide and Seek Extreme.
czerwoni, a Dawid...
Znaczy w Hide and Seek Transform.
Ała.
No Rax mnie zabił jakiś.
Do mnie też mi drużynie, bo ja mam pomarańczowe.
Okej. No to super. Ja mam 43 koła.
Czerwone.
Ale nie jestem słabsza od ciebie.
Na co ja mogę stracić na 43 koła?
Nie wiem. No ja celowałam idealnie w tego Raxa. Bym go zabiła.
Kupię se to. Myślę, że będzie dobre to, bo... Okej, kupiłem sobie nowy pistolet za ileś tam 18 koła.
Co? Co?
Nie, no 30 koła.
On fajny jest?
No nie wiem, ja mam tego minigana za 40 koła.
No ten Rax mnie ciągle zabija.
Okej, zabity ktoś. Widzę na radarze. O, Lena, elo!
No nie!
A nie, ktoś się zabił. Ja...
Nie, głupi Rax. Głupi Rax. Nie lubię cię, Rax.
Jak? On prawie dostał. Wy nie widzicie to, ale ja...
Kto Rax?
O, Vanessa jest obok mnie.
Where?
Ja do ciebie.
Where are you, Dawid? Where are you?
Lena.
Dawid, where are you?
Ja, o nie, ma chłop snajpa.
Where are you, Dawid?
A co?
No where are you?
No bo ja tu jestem na swoim
Ale where are you?
<laughs>
Where are you, Dawid? Czemu to jest ogień?
Jak mnie zabił chłop?
Jestem ósma.
Ta gra jest taka denerwująca. Okej, Tower of Hell też jest denerwująca, ale ta też jest taka, też jest denerwująca.
No w sumie racja. O jest. O jest.
Jak? Nie, dron mnie zabił, super.
No nie, jakaś Fluffy mnie zabiła.
Ja cały czas ginę, no bo ja
Nie lubię cię, Fluffy.
tutaj nie mogę. Ja mam siódme miejsce, ale na ósme jeszcze.
Nie lubię cię, Fluffy.
Okej. Nie lub Lufiego.
Fluffy, bo to dziewczyna.
Ja nie mogę.
Ja jestem ósma.
Ja jakby mogłem kupić snajperkę za 52 koła, to chętnie. Ale jeżeli ja nie mogę, to smutek.
Ale co smutek.
No bo nie mogę kupić snajpy.
Dawid, poczekaj! Czekaj, Dawid!
Ale nie, gdzie? O nie, sorry.
Nie! Dawid, mieliśmy się nie bić.
Sorry.
Dlaczego mnie zabiłeś?
Niechcący, nie wiedziałem.
Where are you?
Nie, ja nie wiedziałem, ja później na końcu.
I kill you, I kill you.
I'm sorry. I'm sorry, Bob.
I kill you.
I'm sorry, girl.
I'm from Poland. I kill you. Where are you, Dawid?
Nie robię, a ci lag niebieska?
Where are you? Where are you? Yes, yes.
Jak? Nie, oni mają snajperki. Twoi mają snajperki.
32 kile ma, jaki typ dobry. No jak ja celowałam idealnie w tego Daxa.
Zaruszaj się.
To Dawid. Zabija.
Lecę na grubo, ale ty do susu.
Where are you, Dawid? Where are you? Nie ma mnie, czemu?
Okej, zabiłem Robloxiana 8.pl.
Ale losowo.
Please daj się zabić. Where are you? I kill you. I kill you. Where are you, Dawid? Gdzie on mnie głupi zabił? Co nie? Jakiś dziad mnie zabił.
A nie, mnie Karpiux zabił.
Kto?
Karpiux.
Sentry? Czy taki ktoś miał nick?
I taki ktoś miał na nick.
Mhm.
I teraz ja stawiam sentry nareszcie.
Nie
No nie, no jak mnie Szyman zabija, jak mnie Sentry zabija?
XD. No bo wiesz, sentry może...
To nie był.
Jest! Mój sentry zabije już jednego chłopa, dobrze, ale...
Ale nie da się Sentrego zabić.
Nie da się.
No da się, ale trudno.
Mu strzela.
Ała, mnie zabił.
No jak on mnie trafił?
Nie wiem.
Nie, ja w to nie gram, to jest mega denerwujące.
No nie wiem dlaczego, ale te strzelanki wszystkie to są takie denerwujące.
Ludzie, ja gram w coś innego, zaraz...
Może...
Nie wiem, sprawdzimy, dobra.
Symulator? Symulator.
Trudno, dobra, to się widzimy za chwilę.
Okej, dawaj!
Dobra, gramy w Hole Simulator, ludzie.
Będziemy zmieniać gry po 1000 te.
Nie mogliśmy się po prostu zdecydować, sorry.
No bo zmieniamy grę po 1000 razy.
Po milion.
To jest... No tak, po milion, no bo to jest nasza pasja.
No, to jest nasza, tak pracujemy, to jest nasza praca po prostu.
<laughs> No.
O, ja już jestem mega duża.
No jak ty tak szybko?
No bo jestem dobra.
Ja nie mogę, no ja nic... Ej, co mogę ja zjeść? No bo nic nie ma do jedzenia, nic nie mogę. Mogę ulepszyć?
No możesz.
Ulepszyć.
U, kamień mega wielki.
Ej, czy ja nadal nie grałem? No bo ja coś jestem taki słaby, że nie wiem co. Ja nawet nie mogę kosz.
Dałeś to? Kurde, tego nie mogę zjeść. O, mogę kamienia zjeść. Chodź. A to, a to, a to, a to. To, to.
No.
Ja wszystko jem, co się tylko da.
Pójdź na dół i powiedz, żeby babcia wytrzyła mój telefon, spoko? Ja jestem taki słaby, że nie wiem co. Ej, Lena, co ja mogę jeść?
No ja też.
Ja nic nie mogę jeść.
Naprawdę?
No nic.
Naprawdę? Co tu się dzieje?
Nawet nie mogę śmietnik.
Co tu się dzieje?
Taki mały.
Pokaż.
No nie mogę nic.
Pokaż.
Zobacz.
Śmietnik. A może inny spróbuj. A ten hydrant.
Też.
Albo krzaczek. O, możesz.
O, hydrant albo. O, drzewo, ile będę mógł.
Przynajmniej możesz. Ja tu drzewo sobie jem.
Ej, drzewo jest za duże, od chleba mnie wykazuj.
XD.
O, drzewo!
Ja tu...
O, drzewo.